Dzień dobry. Na naszym dzisiejszym plecionkarskim spotkaniu chciałabym pokazać, jak wypleść dekoracyjny wąski pasek, który później możemy wykorzystać na różne sposoby. Do wyplatania potrzebować będziemy dzisiaj niewielkiej ilości rurek. Najlepiej, gdyby były one przygotowane z takiego zwykłego papieru gazetowego, dosyć miękkiego, żeby wygodnie, ponieważ będziemy robić dużo zgięć, żeby ten papier był elastyczny, dosyć wytrzymały. Do tego wyplatania będziemy rurki spłaszczać. Oczywiście jak zwykle do łączenia rurek potrzebny nam będzie klej i nożyczki, żeby poprzycinać ewentualne końcówki. Do pracy przystępujemy, także składamy sobie jedną rurkę w literkę V i pomiędzy nią wprowadzamy dodatkową rurkę poziomo. Czyli mamy dwie rurki ustawione ukośnie i jedną wprowadzoną poziomo. I teraz tą rurkę, która przechodzi poziomo nad tym ramieniem ukośnym wierzchem, zawinę ją pod spodem i ułożę w takiej pozycji, żeby mieć dwa równoległe ramiona ukośne. I podobnie robię z kolejnym ramieniem poziomym, czyli unoszę je do góry, z tym, że przekładam je pod tą rurką tu i one nam się tu krzyżują po środku i mamy już podwójne ramiona ukośne. Teraz to ramię zewnętrzne, które jest przełożone, owinięte jest tutaj tą rurką, zawijam do takiego ułożenia poziomego, ale przekładam pod spodem rurki zewnętrznej. Układam pod spodem i natychmiast tutaj, tak jak układa nam się ta rurka, robię zgięcie i prowadzę do góry, żeby było w tym położeniu, ale ponieważ nad tym ramieniem zewnętrznym przechodzi wierzchem, to pod tym wewnętrznym przejdzie pod spodem, żeby one nam się tutaj przeplatały. I znowu mamy dwa ramiona ukośne, podwójne. Teraz to ramię, które jest owinięte zewnętrzne rurką, zaginam i przeprowadzam poziomo pod spodem zewnętrznego ramienia po lewej stronie. I zaraz za nim je owijam to zewnętrzne ramię, znowu wracając do układu ukośnego, przekładając pod spód. I znowu układamy je cały czas, tak wracamy do tego ułożenia równoległego. Teraz mamy owinięte ramię zewnętrzne po lewej stronie i znowu wyginamy je do poziomo. Przekładamy pod spodem, pod zewnętrznym ramieniem po przeciwnej stronie, czyli pod prawym. Owijamy to prawe ramię, przechodząc z powrotem do góry w układ ukośny i przeplatamy na środku, przekładając pod spód. I cały czas powtarzając te ruchy, będziemy się posuwać na taką wybraną długość paska. On nam już tutaj z tej strony zaczyna się tworzyć, czyli znowu mamy owinięte ramię. Mamy owinięte ramię po prawej stronie, oplecione tutaj i teraz składam je z prawej strony na lewą, pod lewe zewnętrzne, przechodzę pod spodem i od razu je owijam, wracając do układu ukośnego. I tak kolejno będziemy brać raz zewnętrzne ramię z lewej strony, raz z prawej, w zależności od tego, które będzie ostatnie owinięte. Teraz mamy owinięte ramię po lewej stronie, czyli najpierw je układamy poziomo, przekładam pod spodem pod prawym, owijam to prawe, wracając do skosu. Teraz biorę prawe, układam je poziomo, przekładam pod zewnętrznym lewym i wracam do skosu, pamiętając o tym, żeby przełożyć je jeszcze tutaj, przepleść pod spodem tego wewnętrznego ukośnego. I tak się posuwamy wzdłuż. Teraz znowu bierzemy lewe, najpierw poziomo, pod zewnętrznym prawym, pod wewnętrznym prawym wraca do skosu. Teraz zewnętrzne prawe na lewo, poziomo, owija zewnętrzne lewe i od razu wraca do skosu, przełożone pod wewnętrznym lewym. I teraz lewe i tak na przemian lewe poziomo, pod prawym, owija prawe, pod wewnętrznym prawym wraca do skosu na lewo. I teraz bierzemy prawe, Poziomo owijamy zewnętrzne lewe pod wewnętrznym lewym do skosu, układa się na prawą stronę. I tak zaplatając tworzy nam się ząbkowany pasek, który z jednej strony wygląda tak, widać tutaj ten układ poziomych, a z drugiej strony układa nam się w taką jodełkę. I możemy go zrobić na dowolną długość, po czym robimy zakończenie. Czyli najbardziej wystające rurki zawijamy z powrotem. Teraz kolejną rurkę przeprowadzam przez otwór, przytrzymując te z wierzchołka zawinięte do środka. I podobnie tą rurką mogę ją przeprowadzić przez ten sam otwór. Możemy tam kapnąć pod te złożenia troszkę kleju, końcówki przyciąć. I tak przygotowany pasek możemy wykorzystać na przykład jako rąbek na naszym wcześniejszym splocie, na koszyku. Taką dekoracyjną opaskę możemy przymocować w dowolnym miejscu. Może też nam służyć jako uchwyt do koszyka. Może też, ja tutaj taki splot połączyłam gumką, dwa jego końce i możemy też użyć go również jako bransolety.